Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Multiplayera. Jedziemy naszym McLarenem znowu i próbujemy wrócić do naszej rangi Pro oczywiście. Tak długo w niej byliśmy i tak fajnie nam się grało, że pora wrócić oczywiście. Zapraszam do polubienia, subskrypcji, komentarzy oczywiście. No i co? Próbujemy, próbujemy. Jedziemy w ośmiu, jedziemy w Szkocji, tak więc spoko. Może uda się coś wywalczyć. Trzymajcie kciuki, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie. Czy się uda w tym odcinku wrócić do pro, czy może nie. I nie oszukujcie, napiszcie teraz. Fuck. No niestety tak wypadłem. Nic nie mogłem na to poradzić. Za mocno. Powiedzcie mi, jakim prawem mój samochód robi coś takiego? Nie mam pojęcia, kompletnie nie mam pojęcia, jakim prawem mój samochód zrobił coś takiego. To jest niewytłumaczalne dosłownie. Ja nie wiem, no, no mówię, no co, co bym nie zrobił. Ta gra po prostu pokazuje mi środkowy palec i mówi, nie, nie uda ci się. Co z tego, że jestem siódmy, jak spadniemy znowu i znowu będę musiał nadrabiać więcej. Ach. To jest po prostu tragedia. Ja naprawdę nie wiem, e, co mam jeszcze więcej zrobić. Powiedzcie mi. Wyskoczyłem dobrze i, i, i wiedziałem, że wyskoczyłem dobrze i nagle mój samochód robi front flipa. Nie wiem kompletnie jak, nie wiem po co, nie wiem w ogóle, jak to jest fizycznie możliwe. No ale gra pokazuje mi środkowy palec i pokazuje, że jednak jest możliwe, więc mówię, załamany jestem, po prostu załamany. No ale dobra, pierwsze przejazdy, mówię, niech se będą. Próbujemy dalej wygrywać. Nie poddawać się. Nawet jak nas gra nie lubi.
Mogłem niżej wyskoczyć. O nie. O jest. Tragedia. Co z tego, że go rozwaliłem, jak i tak go rozwaliłem już poza linią mety. Ach, pięknie, pięknie mi idzie. cztery tysiące rangę. <laughs> Tylko że chyba w tej grze nie chodzi o to, żeby ją zyskiwać, no ale okej. No nic, mówię, spokojnie. Ja muszę po prostu wrócić znowu do dobrej pasy i wygrać oczywiście, wygrać. No mówię, próbujemy, próbujemy naprawdę to nadrobić jakoś, bo, bo tak być nie może dłużej. Znowu jedziemy tą samą trasę, to jest ciekawe. Wow, to było naprawdę duże spowolnienie mnie.
Już myślałem, że mi gra zaraz <laughs> padnie. <laughs> Dobra, jest git. Drugie miejsce. Tak możemy kończyć. Nie ma najmniejszego nie, problemu z tego tytułu. Ale myślałem bez kitu, że mi się gra zacięła przez chwilę, ale dobrze, nie ma problemu. Oh, I napisało mi jeszcze, że mam słabe połączenie. No jasne, na pewno. Tam ponad sześćdziesiąt megabitów <laughs> mam internet, więc... Czy siedemdziesiąt mam megabitów i na pewno mam słabe połączenie. Nieważne, <laughs> ale widzę, że gra walczy ze mną mocno. Dobra, mamy pozycję trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy, więc jest naprawdę nieźle. Oby właśnie tak wygrywać. Tą pozycję szybko i łatwo będziemy mogli zbić i wrócić do naszej starej. Ale tak jak mówię, musimy naprawdę mocno się skupić tutaj. Ja się też muszę mocno skupić, bo no troszeczkę polecieliśmy z tą <laughs> pozycją, jak nic. Fajnie było wrócić znowu do Golda. A raczej do Pro. Mm. Zahaczyłem o ten kant. Fuck, jeszcze bym się wypierniczył, no nie mogę. Co się ze mną dzieje dzisiaj? Okej, to mi w ogóle nie wyszło. Co chciałem. Jest! Przegoniłem go. <laughs> W ostatniej chwili go przegoniłem. Bardzo dobrze. Oh. Jestem przynajmniej na pudle, więc jest dobrze. I dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć? dziewięćdziesiąt trzy. Tak więc jest naprawdę już nieźle, bo wróciliśmy do dwóch tysięcy z czterech tysięcy, więc jest nieźle. No, oby tak dalej, oby tak dalej. A powitamy, a raczej powitają nas w randze pro.
Gdybym trochę tam spadł, prawda, z tej rangi pro i tak dalej, to nie byłoby źle, no ale jeszcze tam zlamiłem parę razy i dlatego tak długo będzie <laughs> trwało, żebym to nadrobił. A trudno. Trzeba płacić za swoje błędy, nie? O nie, nie, już widziałem to, rozumiecie? Już to widziałem po prostu. Obok siebie Shockwave'a, nara. O, jeszcze myślałem, że go rozwalę, ale nie. <laughs> Dobra, czwarte miejsce. I tak nam to nie polepszy nic, ale czwarte miejsce nie jest złe. Biorąc pod uwagę, że mnie rozwalili, tak więc jest dobrze, jest dobrze. Nadrobiliśmy na tyle, że nie bolało to tak mocno. Ale musimy wygrywać. To jest nasze główne założenie. Jedziemy w ósemkę w Szkocji. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle. Świetnie.
Dobra, próbowałem naprawdę nadrobić, ale nam ranga trochę spadnie, więc jest miło. Ale mówię wam, po prostu ciężko jest, ciężko jest. W szczególności, no wiadomo, no jeżeli popełnię jakiś błąd, choć jeden przynajmniej, no to już jest naprawdę ciężko. Jeżeli oni sami siebie nie wyeliminują w jakiś sposób, to raczej nie mam szans na pierwsze miejsce, więc no to jest słaba sprawa. Ale nareszcie jeździmy w ósemki, w ośmiu w sensie graczy, więc jest dobrze. Znowu w Szkocji. Więc zobaczymy, jak teraz pójdzie nam. Niech się trzydzieści razy mój samochód jeszcze obróci. Nie wiem po co. Nie wiem dlaczego. Fuck, no nie, dlaczego mnie gro? <laughs> Powiedzcie mi, jak ja mam wam pokazać, jak jadę dobrze, skoro zaraz jestem eliminowany, totalnie. Jest taka głupota, nie wierzę. Dobra, czwarty jestem. No, dużo nam nie poprawi, ale znowu wywalczyłem to w, w pocie czoła dosłownie. Dobra, powtarzamy jeszcze raz, bo <laughs> nie nagrało mi się, nie pojechałem nic, więc spoko, nie ma problemu najmniejszego. Po prostu przerwało mi się nagrywanie. Ostatni przejazd i zobaczymy. Musimy wygrać to, zwyciężyć i jest git. Niestety coś mi z nagrywaniem przerwało i musiałem znowu włączyć nagrywanie, ale nie pojechałem tamtego przejazdu, więc nic nie straciliście, nic też nie zyskałem, więc kontynuujemy dalej. Ostatni przejazd. Dolecę? Oczywiście, że nie. No przecież to ja, ja nie mam takiego farta. Ach. Ciekawie, naprawdę się dzieje.
No świetnie, zaraz zginę. <laughs> Dobrze, że tamtemu się Shockwave skończył, bo by mnie rozwalił. Dobra, drugie miejsce. Myślę, że naprawdę to jest świetna pozycja, biorąc pod uwagę, że zostałem rozwalony z tego, co pamiętam. Tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie do końca. No i co? Trzymajcie się. Do następnego. Hej!